Domian Słabak poprosił kolegów, żeby nagrali filmy na mnie. Obejrzymy sobie te dwa filmy. Najpierw drama z kanapką z dużych liter, bo oczywiście musiał skopiować nazwę po Domianie, tylko z dużymi literami. Naprawdę. Poziom cringe'u i upośledzenia w wiadrach. <sighs> O Jezu, sięga dna. Dobra, odpalamy.
Siema, siema, z tej strony Olomcowi.
Ściszę już.
Dziś odpowiadam na dramę y, jakiejś tam y, kanapki.
Osoby z anime na profilowym nie mają prawa głosu.
Wcale mi Lobster nie dał dwadzieścia złotych w kartę, żebym y, nagrał ten film.
<laughs> I jeszcze płacą sobie nawzajem. <sighs> O Jezu, jaka patologia.
Dobra, y, no to sobie włączę y, Dramatic y, Music. No to y, zaczynamy.
Czyżby kolejne dziecko chciało rozwalić serwer wiadrowników?
Co ty mówisz? No, jeszcze raz. Pedale jeden.
Jakaś tam kanapka powiedział nasz
Jakaś tam. Jakaś tam. Do cholery.
że Domian kupuje suby i łapki w dół przeciwnikom.
Jeszcze pikselowy. No. Bo to prawda. To prawda też.
Armia, zbierać się. Słyszałem, że wśród adminów serwera mamy zdrajcę i że najprawdopodobniej nim jest Nachos.
I tutaj się zatrzymajmy. Detektyw Nachos. Dobry przyjaciel. Należący do ekipy S C P S L. Jest z wiadrami. Też tak jakby ze mną. I teraz z kim ma walczyć? Ten lamus sam nam powie. No. Co dalej powiesz?
Tylko przed nami jeszcze najgorsze.
No, ale tylko trochę powiedział o nim, serio. Nachos, pomogłeś mi dużo w tej dramie. Oczywiście nie będę mówił co, bo oczywiście ta drama to nie fake. Nachos tam tylko, wiecie, przychodził. Hehehe. Nie no, ale dobra. Tak na serio. Nachos, albo ja, albo wiadra. Oczywiście możesz iść do nich. Ja mam honor i mogę zrobić wszystko sam. Ja ich pokonam. Ty, wiadra to są lamusy. Jak można się nazywać wiadra? To tak samo jak nazwać się, nie wiem, dzbany. Serio. Tylko cytryny. No i kurde. Upośledzona jest ta grupa. Serwer znaczy wiadrownicy. Kurde. No mów dalej.
Współpracują z naszym odwiecznym wrogiem, czyli Vexim Akademii.
No, no a jeszcze dodał. Tutaj serio. Photoshopują wszystko, kurde. Oni na poważnie. Nie umieją nic wymyślić oryginalnego. Mo- Robią błędy ortograficzne. To jest bezsens. Bezsens. Serio. Jeszcze Vexiego wzięli jako wroga. Vex to jest dobra morda. Więc się odwalcie od niego. Ode mnie i od Nachosa.
Armia, zbierać się.
Powtarzasz się. No i oczywiście poziom raku.
Ratatata. Lubicie, jeśli łapę w górę, albo
Ha, ha, ha. Główna kontynuacja. Chodźmy do drugiego filmu. Pyk, weźmiemy sobie siup. O.
Witajcie. Jak pewnie wiecie, nazywam się Lobster.
W ogóle nic nie słychać, kurde.
Już od roku należę do wiadrowników. Mamy własną historię, toczyliśmy wojny, niektóre wygrywaliśmy, a niektóre nie. Jednak ostatnio pojawił się ktoś, ktoś, kogo się nie spodziewaliśmy. Prowokatora, kłamcę, wroga, a nazywał się mister
<laughs> O stary! Gościu, wiesz, że ja mam teraz sto siedemdziesiąt osiem subskrypcji? Serio, ale żeby wziąć Painta, wziął sobie siódemkę i ją przekopywał. Serio, gościu. Ja mam sto siedemdziesiąt osiem subów, a nie sto siedemdziesiąt siedem. Każdy to widzi, patrząc na ten filmik, serio. Wy, nie wiem, macie ujemne I Q i nie umiecie fejkować screenów. Serio, kurde. Oni są ograniczeni intelektualnie. Nie wiem, oni są debilami, nie wiem. Mama ich szczepiła, dlatego tacy są. Jezu. Normalnie poziom cringe'u over nine thousand. Do ch- cholery.
Sandwich. Wzywam was, wojownicy.
Ripur, Leno,
No i znów samemu nie mo- O, on ten wymienia ludzi, dobra.
Madirect, Detektyw Nachos, Debielu, Alan Xavi, Toxic Man, Gracz S C P, Pawlik, Multak, Freaky. Potrzebujemy was, aby wygrać tę wojnę.
Jeszcze Pawlika, freakim. <laughs> Ale ja nie mogę, serio, oni muszą brać armię, nie mogą samemu niczego zrobić, Jezu. Są tacy niesamodzielni, muszą się wyręczać innymi. Tak jak Domian kazał im nagrywać te filmy, serio. Bez sens.
Sandwich jest niebezpieczny i ujawni nasze sekrety.
Myry sandwich, ta.
Trzeba się go pozbyć, zanim ktoś inny ucierpi. To jest ostateczne wezwanie. A więc, wiadrownicy, stańcie do walki i nie poddawajcie się. Mister Sandwich to jest naprawdę niebezpieczny człowiek. Jeżeli szybko coś z nim nie zrobimy, to to będzie gorsze zagrożenie niż cokolwiek możecie sobie wyobrazić. E... Halo, przepraszam, kto to?
O kurde. O stary. Właśnie chyba coś odkryliśmy. Dobra, tu jest Sajfan. To, to był dowód. E, oczywiście łapka w dół. To był dowód, że oni współpracują z Arabami. Sami to widzicie. Piszę sobie z nim po arabsku. On pasi, nie wiem co to znaczy. Jakieś, nie wiem, kurde. Arabska waluta czy coś. Wiedziałem. Ale to po prostu wiedziałem. On pewnie chciał sobie kupować suby czy coś. Kurde. Będę węszyć na ich serwerze. Jeżeli zobaczę ślady arabskich rzeczy, powiem wam o tym. A, i jeszcze chciałbym wam pokazać screena, który pokazuje, jak dzbanami wielkimi oni są. Nie potrafią nawet zmutować mnie. No i widzicie jeszcze, jakie wulgaryzmy używają. No po prostu są upośledzeni, zwyczajnie, serio. Nic więcej chyba nie powiem. Tak więc dziękuję za oglądanie. Domian, poddaj się. Nagraj filmik, gdzie się poddajesz. Żegnajcie.